Historia nauczyciela z Żagania, który za udostępnienie w sieci Ucha prezesa może stracić pracę, szybko obiegła cały kraj. Komentują ją politycy, śmieją się internauci.
Nie bardzo.
Ale nie tylko dla nauczyciela, który stanie przed komisją dyscyplinarną, może okazać się to śmiech przez łzy.
Smakuje. Nie mdłe trochę, ale kot będzie wśród nieba.
Przewodniczący klubu radnych Platformy Obywatelskiej Robert Sapa podkreśla, że standardy, jakimi kieruje się Prawo i Sprawiedliwość, nie tylko w tym temacie można porównać do tego, co dzieje się na przykład na Białorusi.
Sytuacja się przypomina, jeżeli chodzi o zasady funkcjonowania aparatu bezpieczeństwa. Patrzymy na Białoruś przez Rosję do Chin, tam takie standardy obowiązują. No co można powiedzieć? Śmieszno i straszno. Mam nadzieję, że takie rzeczy się już nie będą zdarzać. Ale trzeba powiedzieć, że to jest dobry prognostyk, że śmiech jest najlepszym batem na władzę, najlepszą bronią. Także śmiejmy się z tego, z głupoty.
Sapa komentował też wątek modernizacji amfiteatru. Temat remontu widowni i sceny powrócił po konsultacjach na Wzgórzach Piastowskich. Część społeczników wskazywała, że jest to pilna potrzeba miasta. Jak zaznaczył radny, owszem, amfiteatr ma swoje zasługi i należy pomyśleć o remoncie, ale trzeba znaleźć na to pieniądze z konkretnych programów rządowych.
Zielona Góra jest miastem, gdzie sztuka, artyzm, scena to są nasze wizytówki. Amfiteatr od lat świeci tym, że jest naszą ikoną. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że to są pieniądze troszeczkę z innej branży, przeznaczone na kulturę, rewitalizacja Wzgórz Piastowskich, no nie do końca konsumuje, aczkolwiek jest realna szansa na to, żeby pochylić się nad tematem.
Robert Sapa, pytany o to, w jaki sposób władze miasta mogłyby sfinansować ewentualny remont amfiteatru, odpowiada z przekąsem, że gdyby nie deforma oświaty wprowadzana z uporem przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zielona Góra nie musiałaby wydawać 20 milionów złotych na remonty w szkołach i budowę nowej placówki.
Istotnych złoty, pieniądze można było wrzucić, tym bardziej, że środowiska twórcze się dopominają. Kiedy wydajemy na deformę oświaty 20-30 milionów, która jest kompletnie do niczego nam niepotrzebna, można było spokojnie te pieniądze przeznaczyć na remont naszej kultowej placówki. Co do tego nie mam wątpliwości.
Robert Sapa był gościem Tomasza Misiaka w rozmowie dnia.
Już to, co się stało, no trzeba będzie wdrożyć.